Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczko, to jest odcinek z Clash Royale. Jak widzicie, mam piątą arenę, otwieram się Silver Chest, to jest nieważne. Czekajcie. Zmiany, oczywiście mam nowe karty, na przykład Poison, Mirror, um, jak to się nazywa, Wizard, Fire Spirits, um, chyba kanonu w samym odcinku nie miałem, mam upgrade tego, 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 dużo mam Furnace. Co jeszcze mam? Rocket, mam Giant Skeleton, mam X-Bowa, mam zwykłą pekkę, tak wygląda cztery tysiące szósty level. Wygląda pierwszy, drugi, trzeci deck, a my zagramy trzecim deckiem. Jak widzicie, brakuje mi jednej, jednej koronki, żeby, mi, żeby mieć Crown Chesta, którego w tym odcinku oczywiście otworzymy. I zachęcam do łapkowania filmu, żeby ten film dotarł do jak największej liczby osób i żeby po prostu był najbardziej, ten, po prostu, nie wiem, był. No i teraz trochę, no nie, fuck. Oni się tu trochę napierdzielają, ale ja im też zbieram. Tego Wizarda wezmę, to zbiorę chyba. Nie, fuck, fuck. Ale dobra, i tak rozwalamy. To już nie będę używał. To też nie będę już używał. Czekamy, czekamy, czekamy. Widzicie, Poison, czyli nowa karta Mirror, super kartą, możemy dwa balony naraz wstawić, na przykład dwa Prince. I właśnie to zrobimy. Tylko że oczywiście o jeden więcej. I fuck you. I fuck. Dobra, sto dwadzieścia sześć H P nam zostawił. No to dobrze. Mhm, też mamy. Naprawdę. Ale nasze wygrywają. Przecież nie mam ich upgrade'u. No nie mam. Haha. Ty miałem zostawić X B. I nie zepsułem. Ja się nie napierdzielę nawet. Nie będzie, Jezu.
Ale wiem, że już otworzymy na pewno jedną rzecz. W jakiś sposób. Tak jest. Zwycięstwo X-Bowem. Uhu, zwycięstwo! Super. Także to jest odcinek na mój pierwszy kanał Dawid, ty jeśli chcesz, to wejdź na mój drugi kanał, oczywiście Dawid za kulisami. Macie w subskrypcjach, otwieramy Crown Chest. Uwaga, uwaga, otwieramy. Ile pieniążków? trzysta pięćdziesiąt trzy. Jakie karty? Trzy gemy. Z Pirgami nic nie używam. Zawa plus cztery nie używam. Fireballa nie mam upgrade'u i Tesla nie mam upgrade'u. Teraz mam pytanie. Z tych wszystkich moich kart, które macie, ułóżcie sobie ten, jak to? Jeden deck. Napiszcie w komentarzach, jaki deck mam zrobić, z czego. Sobie popatrzcie teraz na te karty, które tutaj mam. Może być na miniaturkę nawet. I które mam karty zupgrade'owane, napisałem cztery tysiące, nie wiem, na które tutaj na przykład tysiąc czterysta. I wybierzcie, z których mam, no to, czyli na przykład P K, ciekawe, czy to będzie drugi przykład, czy nie. Tutaj są różne, sobie powoli przewijam, żebyście zauważyli wszystko. To na przykład jest mój drugi deck. Właśnie na ten drugi deck będzie. No trzeci wygląda tak, pierwszy wygląda tak. Patrzcie. On tutaj się zmienia, ale patrzcie, bo tu jest nie wiadomo info. Mirror Epic Level dwa, Mirror Common on Level, Mirror Rage Level pięć. Nie ogarniam, o co chodzi. Tutaj możemy kupić Giant Skeletona za dwa tysiące, ale tego nie będziemy kupować. Ale ostatnio dostałem Giant Chest, ale z tego było naprawdę takie gówno porządne, takie twarde, niedobre. To oczywiście jest klan, w którym jestem mistrz Podlasia. No, tysiąc pięćset. No. Nie mam tylko z tego levelu, mam wszystkie już karty. Z tego nie mam Freeza. Oprócz Legend oczywiście mówię Freeza. Z trzeciej areny mam wszystko już tak. Z drugiej arenki już też mam wszystko. Z pierwszej z Training Camp nie mam tylko Baby Dragona. A z pierwszej arenki nie mam chyba tego Lightning.
Już jest tak blisko tego, ile trzeba? tysiąc siedemset, jeszcze dwieście. A czekaj, jak się... Czekajcie. A jak się przechodzi na inną arenę? Nie wiem. Ostatnia walka w tym odcinku. Dwie walki. Jakim medykiem wyszłem? Fuck. To naj, najgorsze. Stawiam zapa. Tak ta pekka mi nie pomoże. Nawet nie doszło, kiedy nie zawaliła. Nie. Może właśnie je zabili. Bo jak wyruszą ofensywnie. Nie, bo teraz nie mam czym się bronić. Trzymam się. Ja pierdolę. A! Czekam na nich, żeby... Ziomek nie szczędzi eliksiru. Nie, nie. No fuck you. A idź pan na kupę. Ech. Mhm. Dobra, moi drodzy, to jest koniec tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie być na bieżąco, zostawcie subskrypcję właśnie, żeby być na bieżąco, łapkę, żeby... Jeśli oczywiście wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, wchodźcie na mój drugi kanał Dawid za kulisami, oczywiście macie wszystko napisane w opisie. Pod film możecie wejść na kanał, żeby obczaić inne filmiki, wejść w adnotację albo nie.
W kartę na przykład możesz wejść i zobaczyć na przykład różne playlisty do następnego odcinka. Cześć, wchodzisz do Czaczarodzieja, wszystkie linki w opisie. Na razie. Strzała!